Skaczemy na tego mecha. Spróbujmy go pokonać właśnie w ten sposób. Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Teardown i dzisiaj, słuchajcie, mamy zadanie. Otóż musimy wziąć ten helikopter, ten tutaj helikopter. Mamy tutaj wieżę z G T A San Andreas oraz G T A chyba pięć też ma tą wieżę, tak, też ma tą wieżę. Mamy Grzesia na górze i musimy tym helikopterem tutaj bezawaryjnie oczywiście wylądować, uratować Grzesia i wrócić z powrotem. Ale na razie się nie rozpędzajmy, na razie spróbujmy wylądować w tym miejscu, bo co, co tu się dzieje? Czemu tu jest już impreza jakaś, bo jeszcze nie wystartowaliśmy, co, co? Czemu helikopter? Helikopter, jak widzicie, nie może się doczekać samego startu. Wszyscy się cieszą, że Skrimi wchodzi za kierownicę. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Czy to rzeczywiście będzie takie proste? Okej, na razie jest łatwo. Na razie jest łatwo, lecimy do góry. Zobaczcie sami, że jest w miarę dobrze. Okej, teraz Grzesia, koło Grzesia. Co? Czemu coś wybuchło? Przecież nic nie zrobiłem. Co? Nie, nie, wysiadłem, wysiadłem. Czemu mnie wywaliło z kierownicy? Bierz kontrolę! Ty wyskakuj stąd, spadaj! Nie przydajesz się, szybko! Trzeba wylądować jak najszybciej! Dobrze, dobrze, Grzesiu, przesuń się. Przesuń się! Siadamy na ziemię! Szybko! Wysiadamy z helikoptera! Musimy go ugasić! Musimy, musimy go ugasić! Daj. Czy ja coś zepsułem? Czy my spadamy? Czekajcie, gdzie jesteśmy? Dobra, jesteśmy. Nadal jesteśmy. Trzeba ugasić helikopter. Będziemy mogli lecieć dalej. Nie mogę mieć kontroli. Nie ma paliwa w ogóle w środku. Dobra, wysiadamy stąd. Grzesiu. Gdzie jest Grze... Grze... Grzesiu? Widzowie, misja... Misja ratunkowa chyba nie wyszła. A ten helikopter jeszcze jakimś cudem oczywiście trzymał się na tym budynku. Dobrze, teraz, teraz skorzystamy z autopilota. To jest po prostu super pomysł, żeby skorzystać z tego autopilota. Lecimy powolutku do góry. Okej, widzimy Grzesia. Widzimy Grzesia, spróbujmy zaznaczyć Grzesia i wylądować. Wylądować! Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Ej, zobaczcie! Helikopter ląduje! Automatycznie! Ej, to jest cudowne! To jest cudowne! Szybko wychodzimy! Okej. Otwieramy rampę, bierzemy Grzesia ze sobą. Tutaj jest budynek, zobaczcie! Ten helikopter serio ląduje. Znaczy, próbuje wylądować przynajmniej. Ratujemy Grzesia szybko. Podłączamy go kablem do helikoptera. Teraz jakoś sami musimy wejść na ten helikopter. Czy on ląduje? On ląduje na deskach.
Okej, spoko. Czy mogę wejść tędy? Nie mogę wejść tędy. Ej, on bez kitu chce wylądować. Teraz trzeba się oprzeć deską o Grzesia. Okej, Grzesiu, trzymaj. I teraz, zobaczcie, Grzesiu trzyma nam deski. I teraz wejść do helikoptera. Okej, odłączamy deskę i uwaga, możemy lecieć stąd. E, co? Nie! Nie! Czemu helikopter się zatrzymał? Trzymajcie się! Trzymajcie się! Ło! Co się dzieje? Spada... Spadamy. Halo, Grzesiu? Grzesiu! Ty żyjesz! <laughs> Jakim cudem ty przeżyłeś? Ej, jest super! Grzesiu żyje, chodźcie szybko, weźmy go ze sobą. Nie wiem, jakim cudem my to przeżyliśmy. Jesteśmy na samym dole z Grzesiem i jest cały i zdrowy. Mamy teraz różnych ludzi porozstawianych po budynku. Zobaczcie sami, że jak popatrzymy się gdzieniegdzie, to są tu co jakiś czas ludzie. Niektórzy rozwalili już podłogę, ale nieważne. I oni potrzebują pomocy, znaczy jeszcze jej nie potrzebują, zaraz będą jej potrzebować, ponieważ tą atomówkę, tą atomówkę z samolotem można ulepszać i przez to, że można ją ulepszać, tak naprawdę mogę zrobić naprawdę dużą krzywdę dla tego budynku. I zobaczcie, budynek, budynek lata i ludzie w środku mają się dobrze. Oczywiście, żeby zwiększyć F P S-y, musimy się pozbyć tych ludzi niestety, bo zobaczcie, co tu się stało. To był jakiś koszmar. Ale jakbyśmy wrócili do tego bunkru z poprzednich odcinków, to zobaczcie, możemy tutaj przetestować atomówkę. Mamy tutaj dosłownie wszędzie ludzi. Do, do czego prowadzą te schody? Czy da się... O, tu jest skrytka! Skrytka jakaś! Czy to jest kino? Czy, czy to jest jakiś horror? Halo? Czemu jak rozwalam, to z tego jakiejś części wyla... Dobra, wiecie co? Idziemy, idziemy stąd, idziemy stąd. Jednak trzeba użyć mocniejszej atomówki. Nie będziemy oszczędzać na tym miejscu, to jest straszne miejsce. Zamkniemy im drzwi, żeby nie było. I zobaczmy, co jakby tutaj w pobli... Czemu ta łódź jest taka szybka? Czemuż ta łódź jest taka szybka? Co jakby tutaj w pobliżu walnęła gdzieś atomówka, na przykład w te koło tutaj, czy bunkier, coś takiego. Wytrzyma statek, nie wytrzymał, statek się zatopił, ale do bunkru nawet to nie doleciało. Zobaczcie, Co się stało z tym statkiem? Okej, w takim razie co by się stało, gdyby atomówka walnęła prosto w ten helikopter? Czy ludzie w środku mieliby szansę na przeżycie? Czy by po prostu ucierpieli? Nic im się nie stało? Trzeba mocniej walnąć. Walnijmy na poziomie tych ludzi, bo ta atomówka do góry ani do dołu nie działa. Zobaczmy, co jak uderzy w te miejsce tutaj. Już widzę, że tutaj cały most się rozwalił. Zobaczmy, czy ludzie w środku ucierpieli. Okej, drzwi się nie otworzyły. Nadal działają. W środku światła nie ma, to mnie troszkę przeraża. Widzowie, to nie wygląda zbyt dobrze. To nie wygląda... <laughs> To nie wygląda zbyt dobrze. No myślę, że mogłoby być ciężko. Ciężko to przeżyć, ale film nadal działa. <laughs> Kontynuując, mamy, zobaczcie, tutaj wielkie, nie wiem jak to się nazywało, balisko jakoś tak. Mamy też tutaj helikopter, który krąży i nas szuka i musimy się, słuchajcie, dostać stąd, z tego miejsca tutaj, prosto tędy, tędy jakoś. Jak chcemy oczywiście dostać do zamku i ukryć się tutaj. Co, co ty tu robisz? Czemu jesteś na płotku? I zobaczcie, że ten helikopter już wkoło nas krąży, dlatego serio, będzie ciężko. Mamy tutaj Grzesia i możemy wykorzystać dosłownie co chcemy, żeby się dostać w tamto miejsce, oprócz noclipa. Także uwaga, po cichu. Trzeba jakoś się dostać do tego domka z Minecrafta. Dobra, zacznijmy od tego, że otworzę drzwi. Otworzę drzwi i helikopter już się patrzy tutaj. Dobra, przeleciał, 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 przeleciał. Szybko, szybko tędy, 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 Skrimi, szybko. Dobrze, jesteśmy niezauważeni nadal. Nie wiem, jakim cudem te balisko nas nie zauważyło. Mamy tutaj Endermana. Okej, teraz szybko. Okej. Tędy przez drzewa trzeba jakoś przejść. Dobra, dobra, jesteśmy niezauważeni. Jesteśmy zauważeni! Zauważył nas helikopter! Dobra, szybko, szybko, trzeba biec, trzeba biec, Skrimi. Trzeba biec! Balisko nas zauważyło! Dobra, teraz jest źle, teraz jest źle, teraz jest źle. Teraz, teraz jest źle! Teraz jest źle! Teraz jest naprawdę źle! Szybko, szybko biegnij! Dobra, jesteśmy bezpieczni! Jesteśmy! Nie jesteśmy bezpieczni! <laughs> Rozwalił cały zamek! Aż chcę to zobaczyć, co tu się... <laughs> Co tu się stało? Zobaczcie, że nigdy nie jesteśmy bezpieczni nawet w takim zamku, gdy on wkracza do akcji. Ale spróbujmy mimo wszystko jakoś go pokonać. Pokonać? Po, pokona... Co wam swoje słowa?
Nie no, to jest niemożliwe, żeby ich pokonać. Spróbujmy go chociaż troszeczkę uszkodzić. Poczekajcie, przecież tutaj jest piwnica. Jak ja wejdę do piwnicy, to będę nieśmiertelny. A przez to, że siedzimy tutaj i mamy do wyboru bombę atomową, to dzięki tej bombie atomowej... O, Balisko roz, rozwala zamek. Co się dzieje? Zobaczcie, co on robi! Zobaczcie, co on robi! Jakiś laser strzela przez cały zamek, ale ta piwnica jest chyba niezniszczalna. Dobra, jest wszystko w porządku i uwaga, teraz strzelamy atomówką. Tylko trzeba trafić tą atomówką. Atomówką! Prosto w balisku. Zobaczcie, że dostał i nadal żyje. Dobra, dobra, jakoś w te miejsce. Proszę bardzo. Zobaczcie, jak dostaje ten potwór. Nie ma szans na ucieczkę. Rozwaliłem go. Rozwaliłem go całkowicie. Zobaczcie, co tu się stało. Są takie lagi, bo on jest stworzony z miliona części, ale potwór został pokonany. Mimo że zamek wygląda tragicznie. Tylko ten helikopter jest niezniszczalny, to jest największy problem. Co jeżeli wezmę ten helikopter i zamienię go w złoto? To jest chyba jedyny sposób, żeby pozbyć się heli... <laughs> helikoptera. <laughs> On nadal w nas strzela jakimś cudem. Ziomeczku, nie macie. Ale widzowie, mamy fort obronny przeciwko dinozaurom. I jest coś takiego po prostu, że mamy działka i te działka mają za zadanie oczywiście się pozbyć tych dinozaurów, które będą nadchodzić, i jeżeli nie dadzą rady, to będziemy musieli jakoś gdzieś się schować i na sam koniec uciec stąd, używając helikoptera. Dlatego uwaga, zaczynamy! Proszę działka, weźcie, strzelajcie, w końcu strzelajcie! Strzelajcie! Proszę, pozbądźcie się tych dinozaurów. Czemu w nogi w ogóle? Ale niech będzie! Zobaczcie, nie dają rady! Nie dają rady, jeden przeżył! Głowę, głowę wsadził pod ziemię. Przeżył tylko Giganotosaurus. Dobra, trzeba się schować, trzeba się schować. Jedź, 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 jedź. Nie przebił się przez to, przebij się przez to, jedź! Dobra, trzeba go odciągnąć od helikoptera. To jest super pomysł. Co? Co ty robisz? <laughs> Czemu się na brzuch położyłeś? Co ty robisz? Dobra, teraz jak najszybciej. W ogóle miałem wam powiedzieć, że mamy jakieś nowoczesne bronie. Otóż shotgun w ogóle inaczej się zachowuje. Fajniej strzela i fajniejsze ma przeładowania. To, wiecie co? Z tymi dinozaurami to był jakiś dziwny pomysł. Czemu on się wspina po budynkach? Ty nie jesteś Spidermanem. Miałeś mnie gonić. Miałeś coś coś robić. Wiesz co? Ja stąd odlatuję, bo wy nie jesteście żadnym zagrożeniem w sumie. Otwieramy, nawet się nie śpieszę. Otwieramy sobie na spokojnie, dinozaura jeszcze tutaj nie ma. Na spokojnie sobie startujemy, bez żad... żadnego problemu. Co to za dźwięki? Czemu nam odpadło śmigło? Co to ma znaczyć? Trudno, wzbijaj się do góry szybko! Szybko! On tu już jest! Czemu akurat musisz nie działać? Dobra, jest źle, jest źle, jest źle, jest źle, jest źle. Nie widzi nas, nie widzi nas, na pewno nas nie widzi. Czuję się jak w jakimś Jurassic Parku. O! Jest, jest źle, jest źle, gryzie mi helikopter. <laughs> No teraz to już na pewno nie odlecimy. Co ty robisz? <laughs> Jeszcze kolejny wstał jakimś cudem. Czy ja widzę czołg? Czy ja widzę czołg? Czy ja widzę czołg? To przecież to jest, przecież to jest genialny sposób ucieczki, tylko czy ten czołg działa? Nie działa! Nie działa ani trochę. Dobrze, jeszcze strzelają w tego dinozaura. Dzięki temu może przeżyjemy. Ja muszę tu znaleźć jakikolwiek czołg. Albo wykorzystać tą broń, bo wydaje się potężna. Uwaga! Strzelamy! Przeżył to! Przeżył to! Da się zamknąć tą bramę jakoś, proszę. Zamknij się. Zamknij się, bramo! Czemu wy nie macie głowy? <laughs> Czemu oni głowy nie mają? Ale zobaczcie, przejść nie mogą, bo są zbyt duzi i nie potrafią się tutaj zmieścić. Ta... Musimy zrobić dziurę w tym murze! Dziurę w tym murze, dziurę w tym murze. I zobaczcie, nawet T-Rex nie przebije się przez tak ogromny i potężny mur. I... Spadł. Ale w sumie to wszystko na ten odcinek. Odlatujemy stąd. Odlatujemy stąd jak najszybciej. Dostajemy od tego mecha. Dobra, zostaw nas, zostaw nas. Cały helikopter się pali, ale nadal się utrzymuje. Szybko trzeba w niego strzelać. Albo wiecie co? Skaczemy na niego. To jest jedyna możliwość, żeby go pokonać. Skaczemy na tego mecha. Spróbujmy go pokonać właśnie w ten sposób. Teraz trzeba podłączyć tutaj bomby. Jak najwięcej bomb. Uciekamy stąd. Co prawda pozbyliśmy się chyba mecha, ale też się poświęciliśmy, co? Ale to jest epickie. I tym pięknym widokiem porażki mecha kończymy ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa.